Owsiak odpowiada Błaszczakowi. Wszyscy chcieli grać. Panie były ministrze, nikt nikomu nie kazał, to był warunek, kiedy rozmawialiśmy z aktualnym ministrem obrony narodowej, proszę nie wydawać rozkazów, nigdy w życiu. Jeżeli ktoś nie chce grać, jest to wolna niedziela, to proszę mu ją zostawić. Panie były ministrze, wszyscy chcieli grać, powiedział Jurek Owsiak, odnosząc się do słów Mariusza Błaszczaka dotyczących Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W poniedziałek Jurek Owsiak poinformował o pierwszym pieniężnym podliczeniu po trzydzieści dwa finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Zakończyliśmy wczorajszy dzień z radością i deklarowaną sumą stu siedemdziesięciu pięciu milionów czterystu dwudziestu sześciu tysięcy ośmiuset trzynastu złotych, powiedział Owsiak. W tym momencie na koncie mamy dwadzieścia dziewięć milionów sześćset siedemdziesiąt trzy tysiące szesnaście złotych i te pieniądze są teraz liczone, dodał i zapowiedział, że ostateczna suma zostanie podana dwudziestego siódmego marca. WOŚP. Jurek Owsiak, gramy także dla księdza z Limanowej. Jurek Owsiak podziękował wszystkim, którzy grali razem z orkiestrą, wolontariuszom, konstruktorom czy dziennikarzom. Dodał jednak, że WOŚP gra również dla tych, którzy nie grają z orkiestrą. Gramy także dla księdza z Limanowej, który zakazał zbierać pieniędzy na WOŚP przed kościołem, przekazał. Zapewniam księdza, że jeżeli coś się stanie z jego płucami, to na pewno znajdzie pomoc na najbliższym oddziale pneumonologii, w szpitalu, który niedługo otrzyma ten mega nowoczesny, potrzebny sprzęt, dodał Owsiak. Jurek Owsiak odpowiada Mariuszowi Błaszczakowi. Prezes Fundacji WOŚP podziękował również służbom mundurowym, które grały razem z WOŚP, organizowały zbiórki i wystawy sprzętu ratunkowego czy wojskowego. Myślnik. Bardzo dziękujemy za pomoc i opiekę, mówił. Wróciliśmy do tego, co było wiele lat temu, podkreślił, po czym skierował swoje słowa do byłego ministra obrony narodowej Mariusza Błaszczaka. Spotkałem się z taką uwagą byłego ministra obrony narodowej, panie były ministrze, nikt nikomu nie kazał, to był warunek, kiedy rozmawialiśmy z aktualnym ministrem.
Proszę nie wydawać rozkazów, nigdy w życiu. Jeżeli ktoś nie chce grać, jest to wolna niedziela, to proszę mu ją zostawić. Panie były ministrze, wszyscy chcieli grać, powiedział Owsiak. To były te pikniki oddolne od ludzi. Ja pamiętam pana pikniki, nie będę ich komentował po prostu, bo pan kazał, a my nie kazaliśmy i to było fantastyczne, że ludzie po prostu chcieli być z nami, skomentował. WOŚP dwa tysiące dwadzieścia cztery. Ważny list minister oświaty. W poniedziałkowym wywiadzie Jurek Owsiak przekazał również informację o ważnym liście, który otrzymał od minister oświaty. Wspomniał, że jego organizacja od lat prowadzi warsztaty z pierwszej pomocy dla dzieci w klasach od jednych do trzech. Podał, że skierował pismo w tej sprawie, by nauka pierwszej pomocy w szkole podstawowej stała się obligatoryjna. Owsiak przypomniał, że pierwsze zapowiedzi mówiły, że przedmiot zostanie wprowadzony dopiero w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, jednak teraz dostał list mówiący, że nadejdzie to już w tym roku. Myślnik. Wręczono mi list, niezwykle ważny, w którym jest zapowiedź, że od tego roku, od pierwszego września będzie to przedmiot obligatoryjny, zapowiedział.